Ten materiał będzie o pewnym motocyklu, moim motocyklu, Super Duke tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt R marki K T M. Jest to motocykl, któremu nigdy nie brakuje mocy. Siedząc na nim czujesz się jak na pędzącej torpedzie, ale mimo wszystko niektórzy i tak podnoszą ociągi. Pytacie się po co?
Artlist dot I O.
E, mamy wiele możliwości. Możemy wymienić full line, układ wydechowy od samego cylindra do samej końcówki, co wychodzi najdrożej. W przypadku mojego motocykla zdecydowałem się na wymianę końcówki. Wybrałem Scorpion Red Power z uwagi na to, że jest to bardzo mała, fajna puszka, zgrabna. Przede wszystkim brzmi zajebiście i ma wyciągany D B Killer. Dodatkowo założyliśmy dekat firmy też Scorpion. Po co zakładamy dekat? Wyobraźcie sobie, że w moim motocyklu katalizator waży pięć przecinek siedem kilograma. Decydując się na założenie dekata, zaoszczędziliśmy cztery przecinek siedem kilograma. Dekat waży cały jeden kilogram. Tanim kosztem możemy zmienić osiągi motocykla już zrzucając całkiem sporo wagi, bo cztery kilo, czy prawie nawet pięć to jest już bardzo dużo. Kolejne kilogramy gubimy przy wymianie samej końcówki. Wydech, y, seryjny waży dwa przecinek osiem kilograma. Zakładając końcówkę Skorpiona wykonaną z tytanu, tracimy z wagi jeden przecinek osiem kilograma. Końcówka waży sama jeden kilo. Bez D B Killera. D B Killer niewiele więcej, ale kto jeździ z D B Killerami? To jest włożony D B Killer! Jeżeli już wy zdecydujecie się na zmianę stokowego wydechu na wydech akcesoryjny, przede wszystkim sugeruję zmienić filtr na filtr powietrza jakiś sportowy, może to być K N, mamy wybór Sprint Filters, B M C. Z dodatkowych rzeczy, które musiałem, e, ponieść koszty, to był Exhaust Eliminator, czyli takie małe pudełeczko. Po usunięciu katalizatora komputer otrzymywał błąd, wpadał w tryb awaryjny i maksymalna ilość obrotów, jaką mogliśmy mieć na silniku, to było sześć tysięcy. Na szczęście Exhaust Eliminator to nie jest nic drogiego, można go kupić powiedzmy tam w kosztach dwieście złotych.
od Hiltecha. I właśnie takie produkty mamy również u nas w sklepie MotoFreak. To był pierwszy etap tuningu. W drugim etapie tuningu zdecydowaliśmy się na wrzucenie filtra sportowego właśnie K N i usunięciu, uwaga, układu S A S. Zapytacie, co to jest ten S A S? Jest to system, który doprowadza świeże powietrze z filtru powietrza do komory układu wydechowego, gdzie następuje dopalanie spalin. W przypadku Super Duke'a zainstalowanie układu eliminującego S A S spowodowało lepszą reakcję na manetkę. Wrzuciliśmy również sportową mapę.
Przyjechałem do K T M Katowice, Eurorider, wgrać mapę od kompletnego układu Akrapa.
Music licensing reimagined.
sto siedemdziesiąt siedem koni, które podaje producent. Tak naprawdę na hamowni okazuje się, że na, na kole mamy około sto pięćdziesiąt osiem, sto sześćdziesiąt jeden. Przekłamanie w zależności od tego, jakie mamy warunki pogodowe i jakiej hamowni korzystamy. W pierwszym kroku naszego tuningu, czyli wymianie samej końcówki na Scorpion tytanowy i dekacie, zyskaliśmy osiem koni, zrzuciliśmy sześć kilo wagi z układu wydechowego. Kosztowo wyszło nas to w okolicach powiedzmy dwa tysiące pięćset złotych. Wgraliśmy mapę. Przyrost mocy wynosi między powiedzmy dziesięć a czternaście koni w przypadku Super Duke'a, czyli to już mamy taką powiedzmy dziesięć procent mocy. Może mieć około stu siedemdziesięciu ośmiu koni. Gdybyście mieli pytania jakieś o wydechy motocyklowe, zapraszamy. Uważamy się za ekspertów. Powołujcie się na nasz kanał na YouTubie. Do usłyszenia.